Cześć, witamy w kolejnym odcinku. Teraz zobaczymy, jaki był olej w skrzyni automatycznej. Michał może powie, co to za auto.
Audi A siedem, chyba jedenasty albo dziesiąty rok produkcji, jakoś tak. I mamy tutaj skrzynię S-Tronic siedmiobiegową, tej pierwszej generacji oczywiście w tym roczniku. I robimy serwis olejowy skrzyni i no, między innymi dynamiczną wymianę oleju i wymianę oleju w tylnym dyfrze.
Dynamiczną wymianę oleju. Jak to wygląda na pierwszy rzut oka?
Nie jest źle, trochę olej czuć takim typowym zapachem już delikatnie przypalonych tarcz.
To co, zlejemy może to tradycyjnie.
Więc
Tak, olej faktycznie nie wygląda tragicznie. I tak, Michał, ale tak jak w tytule, tutaj yy, bardziej właściciel chciał, może nie pobawić się w detektywa, bo to źle brzmi, natomiast chciał, mm, no czuł jakieś niepewność po poprzedniej wymianie oleju, tak? Dostarczył swoje filtry yy, i chciał, żebyśmy mu tutaj sprawdzili, yy, czy filtry faktycznie zostały wymienione, czy sam olej, bo olej wygląda faktycznie na wymieniony. Pokażę może, gdzie tutaj filtry się znajdują.
jeden filtr mamy tutaj, on jest pod miską. Drugi filtr jest tutaj tak jakby cała obudowa. Można wymienić sam filterek, ale my będziemy wymieniać całą obudowę.
Właściciel tutaj sam dostarczył części. Może pokażemy, co zostało, albo sprawdzimy najpierw może, bo widzę, że Michał sam jest ciekawy.
Ściągamy. Dasz radę wziąć lampkę?
Dam radę wziąć lampkę. I zawsze na filtrach gdzieś tu będzie dat.
I co mamy pierwszy? Jest oryginał, czyli w teorii, tak jak właściciel mówił, dostarczył oryginalny filtr. I mamy datę, tak jak widać,
Czekaj.
jedenasty rok.
A auto jest z roku jedenastego.
No też tak jakoś jedenasty rok.
E, czy...
A wymiana była robiona.
I to chyba rok temu, tak mówił?
A nawet nie wiem kiedy dokładnie.
No w każdym razie na pewno nie było w jedenastym wymieniane, e, tylko wcześniej, więc tutaj pierwszy filtr na pewno został niewymieniony. Teraz,
Zobaczymy drugi. I tak, najpierw sprawdzimy sobie rok produkcji całej obudowy.
ale też przywiózł obudowę całą?
Tak, ale to obudowę to tu można, tak jak mówię, tu można wymieniać same filtry, więc obudową się nie sugerujemy na pewno. Obudowa jest z roku czternastego. W tym miejscu mamy.
Tak. Czyli też, no nie wiadomo teraz.
No, obudowa musiała być zmieniona.
Tak, obudowa zmieniana, tak, ale też kwestia, kiedy to było wymieniane, bo mamy teraz rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, tak?
No, czekaj, teraz muszę sobie iść po klucze.
I sobie pokluczę.
Co my tu mamy? Siedemnastka, a Boski mi wziął zarobkę, tak?
Czyli teraz zobaczymy też, jaka data wybita jest na samym filtrze.
Nic ciekawego nie ma.
Nie ma jakichś dolarów?
Wróble.
W ruble?
Tutaj też jest oryginał. Czekaj, daj mi lampkę.
Daję ci lampkę.
Wyostrzyć, ostrzyć, mniejsze mogli zrobić.
No. Tutaj może jak ja zbliżę, to sobie będziemy lepiej widzieć tutaj.
No to próbuj. Na tym.
Na tym, tak?
Tu, na tym.
Ciężko zobaczyć. Weź sobie może do światła, zobacz.
Dwudziesty.
dwudziesty?
Mhm.
Czyli, yy, bo dostarczył i obudowę, i filtr, tak?
Nie, wtedy dostarczył sam filtr.
Sam, sam filtr. Czyli filtr był wymieniony, czyli tutaj yy, ten filterek, co był na zewnątrz, został wymieniony jak najbardziej. Natomiast yy, filterek, który był pod miską, yy, już nie został wymieniony przy wymianie oleju, tak?
No, ale tutaj z tego, co mi się kojarzy, to on chyba mówił, że miał zestaw robiony.
A zestaw, że jest wszystkie filtry, nie?
I zestaw chyba mechatroniki naprawczy. Więc w teorii, no przy takiej robocie powinni wymienić ten filtr.
To dziwne.
Dziwne. A czekaj. A mechatronika jest z trzynastego roku.
No.
Więc coś, coś jest namieszane.
Coś jest namieszane. W każdym razie na pewno... Yy, no właśnie, teraz kwestia, czy była w ogóle mechatronika robiona, nie?
Nie, no robiona mogła być, bo mogła być
Ale to robiona że regenerowana czy wymieniana na nową?
zestaw naprawczy z tego co ja kojarzę, czyli, czyli zawory.
Aha, czyli same te zawory i to wszystko. Dobra.
Zawory i ta listwa w środku
Czyli tak, reasumując, mamy tak, filtr, tutaj ten pod miską mamy z jedenastego roku, mechatronikę z trzynastego, obudowę tego, a dwudziestego.
z czternastego i drugi filtr z dwudziestego.
Czyli e, prawdopodobnie e, te rzeczy, które e, były napisane, to zostało na pewno wymienione tylko wkład samego filtra. Może pokażemy teraz te, co do nas dostarczył. Gdzie one tam są? Tam są w pudełku.
I co tutaj mamy?
Tutaj mówię, cały wkład z obudową.
Z obudową.
Jego, jego ja przeważnie wymieniam, jeśli klient nie wie, czy to było zmieniane, czy nie. Tutaj jest opaska, ona w poprawionej wersji jest metalowa, w oryginale jest plastikowa i przy y, wymianie filtra często pęka ta obudowa i nam się to wszystko rozszczelnia.
Czyli swoją teraz odpowiedzią wyprzedziłeś moje pytanie, bo chciałem zapytać, żebyś powiedział też, dlaczego należy wymieniać. Patrzysz na rocznik?
No jak to? Naciągamy klientów, no a jak?
No. Patrzysz na rocznik też?
Patrzę na rocznik. Czekaj, bo tu jest nie to. Tutaj też nie ma. Co to jest? Czekaj, tu. dwudziesty drugi dziesiąty.
Tak, czyli rok temu zostało wyprodukowane,
I drugi filterek dwudziesty drugi ósmy albo dziewiąty.
czyli też rok temu filterek. Dobra, w każdym razie no, my teraz zakładamy, zakładamy jeden i drugi filtr, jeden z obudową, drugi inaczej się go nie da wymienić. Uszczelkę pod miskę, tak? Czy nowa miska idzie cała?
Nie, sama uszczelka.
Sama uszczelka. Detergent był wprowadzony do skrzyni, wypłukane i teraz będziemy montować pozostałe te elementy, które zdemontowaliśmy. Dokończymy wymianę dynamiczną, czyli uzupełnimy olej, wypłukamy jeszcze skrzynię, tak? I tyle.
Delikatnie tak, bo za, za bardzo nie ma z czego, bo w miarę był czysty ten olej, więc dużej ilości oleju tutaj na pewno nie zużyjemy.
Czyli plusy jakieś z tego są, że przynajmniej olej i jeden filtr był wymieniony faktycznie i na tą wymianę, co dzisiaj się odbywa, nie będzie zużytego bardzo dużo oleju, bo w niektórych przypadkach oleju zużywamy kilkukrotnie więcej nawet niż na taką standardową wymianę wychodzi, tak? Bo jeżeli jest bardzo zanieczyszczony układ, to tego oleju, żeby doprowadzić ten układ do czystości, musi wejść znacznie więcej, pomimo tego, że stosujemy tak zwane płukanki do skrzyni, tak?
No, płukanka nam wypłucze, no, można powiedzieć, z tego nagaru jakiegoś tam, z tego szlamu.
Szlamu, tak.
Więc to, to pomaga rozpuścić.
A wypłukać już musimy po prostu świeżym olejem. Także w tym odcinku to już wszystko. My teraz tylko przekażam, przekażemy stare części właścicielowi i niech już ten właściciel sobie sam robi, co chce z nimi.
Z tą informacją.
Z tą informacją, dokładnie. W tym odcinku to już wszystko. Dzięki, pozdrawiamy, cześć.